Zaoszczędź na swoim psie dwa tysiące złotych w ciągu roku. Co chwilę wydajesz u groomera dwieście trzysta złotych na wizytę. Do tego trzeba robić poprawki, dojeżdżać, pies się stresuje. Ale po co? Skoro możesz robić to samo w domu. Kup maszynkę i po prostu strzyż psa w domu. Dlaczego warto? Już ci tłumaczę. Po pierwsze, no jak powiedziałam, mniej stresu, nie dojeżdżasz, robisz to sama psu, robi to człowiek, którego on zna, którego kocha. Do tego maszynka jest cichutka, więc pies nie ma wrażenia, że gonisz go z kosiarką. Po trzecie, nie dojdzie do sytuacji, że ty mówisz groomerowi poproszę na puchato, a przychodzisz i odbierasz e, łysego szczura. Mm, chyba nie o to nam chodziło, nie? Do tego masz nożyczki, obcinaczki, obetniesz paznokcie, zrobisz poprawki. No i maszynka ma dodatkową końcówkę, e, gdzie jest trymer, więc możesz też psu zrobić psie spa na łapki, mani pedi, ogarniesz to bardzo szybko. Bez kabla, więc nic się nie plącze. Dodatkowo rekordzistka ostrzygła pięć shih tzu na jednym ładowaniu, więc możemy powiedzieć, że bateria jest naprawdę dobra. Z okazji nadchodzących świąt Piesław ma dla Was prezent, czyli rabat minus dwadzieścia procent na wszystkie nieprzecenione produkty z kodem prezent. Daj znać w komentarzu, kiedy zaczynasz oszczędzanie.